Bardzo jest nam miło Was powitać na drugich warsztatach. Dzisiejszym tematem jest kompostowanie w skali makro, czyli to, co robi zakład utylizacyjny, i w skali mikro, to, co możemy robić w naszych domach.
Problem odpadów to nie jest już tylko coś, co się kończy w naszych altankach, czy pod zlewem pozbędziemy się tego, bo trafi to gdzieś do jakiejś przysłowiowej dziury. Jak się już zapewne przekonaliście podczas pierwszej wizyty, to nie jest już tylko dziura w ziemi, gdzie wyrzucamy odpady, jest to sporej wielkości, poważnie funkcjonujące przedsięwzięcie.
Zaczniemy po prostu od rozgrzewki, czyli przejdziemy się w stronę nowo budowanej hermetycznej kompostowni. Także zapraszam Was serdecznie na wycieczkę.
Jak sama nazwa wskazuje, to jest hermetyczna kompostownia, czyli ona będzie hermetyczna, wszystko będzie zamknięte. Do jednej komory wchodzi 440 metrów sześciennych, czyli to jest jakieś 300 ton. Na jeden samochód ciężarowy możemy władować jakieś tam około 70. Materiał jak leży, to on zaczyna się ugniatać i wtedy nie ma tej struktury, żeby te powietrze mogło przez niego przejść. Tak, i wtedy my w ten sposób jak go przewozimy, to go spulchniamy z powrotem, żeby znowu były te... I tutaj jest jakby ostatni etap i on trwa 3 tygodnie i z odpowiednią częstotliwością przejeżdżamy takimi maszynami, przerzucarkami bramowymi, przejeżdżamy i też ten materiał jeszcze raz zostaje kilkukrotnie przerzucony. I że sama pielucha w sobie nie byłaby problemem, natomiast znowu właśnie jest problem zawartość. Tak, jeżeli ktoś ma na tyle <laughs> samozaparcia, to można rozdzielić.
Wykorzystujemy tu tak naprawdę dżownicę. Produktem jest wermikompost. W skrócie, dżownice zjadają frakcje organiczne, przetwarzają, wydalają i to jest ten produkt. Teoretycznie cebulę i ogólnie cytrusy można i imbir, one się kompostują, tylko to są problemy zapachowe.
A jak często się dokłada?
Słucham?
Jak często się dokłada?
No właśnie, że dżownica mniej więcej je tyle, ile sama waży jednego dnia, więc jeżeli mamy 300, które mniej więcej ważą powiedzmy po pół grama, no to wiadomo, że około 150 gramów dobrze im wrzucić. Natomiast jeżeli nie wrzucimy, nie mamy takich ilości produktów, to przecież nie będziemy kupować, ciąć i wrzucać, więc to jakby mijało się z celem.
Nie można kurczaków, nie można mleka, kefiru, kości, kurczaka usmażonego ani sera.
Mięsa świeżego. Nabiału.
Ziemniaki?
Ziemniak i pomarańcza są na środku, bo śmierdzą.
Tak, znaczy tak.
Mama mówiła, że ziemniaki śmierdzą.
Ogólnie tego nie można.
Po tym dzisiejszym spotkaniu trochę jesteśmy spokojniejsi niż przed. Myśląc o tym, że zaprosi się do domu trzy wiadra dżownic.
Trzy wiadra
Straszne wyzwanie, po prostu ja się boję.
Jeżeli będą odpowiednie warunki do życia tych dżownic, to na pewno one nie uciekną. Natomiast jest bardzo proste, żeby je naprawdę uzyskać tak, jakbyśmy chcieli, tak jakbyśmy chciały dżownicę. Naprawdę nie musimy wkładać to jakichś dużych sił. Tak naprawdę to jest bardzo prosty proces. Łatwo, wolno zmienny, to też jest ważne, nie musimy reagować bardzo szybko na jakieś zmiany, więc to jest naprawdę proste.